Bierzemy udział w Dniach Dziedzictwa po raz 20 któryś, nie liczymy dokładnie, ale to jest no niemalże od samego początku.
Że można zobaczyć obiekty, o których nigdy nawet nie słyszeliśmy. Już nie mówimy, że są dostępne lub niedostępne, po prostu o nich nie słyszeliśmy wcześniej. My jesteśmy z Krakowa. Bierzemy udział w większości wydarzeń, które dzieją się w naszym mieście. Czym się różni wasza impreza od innych? Przede wszystkim tym, że wy jesteście podbudowani tymi materiałami. Otoczenie zieleni, cisza, spokój. No i niepowtarzalna atmosfera. To jest dla nas bardzo ważne i najcenniejsze.
Powodów jest wiele, dla których bierzemy udział w Dniach Dziedzictwa. No, przede wszystkim wybór i jakby wachlarz obiektów jest bardzo, bardzo ciekawy. Z tego choćby powodu, że do wielu obiektów nie ma normalnie wstępu.
Tak.
Specjalnie w ten weekend przyjechaliśmy.
Pijarów zobaczyć. I zawsze mnie interesowały krakowskie klasztory, kościoły, wielu byłem, wiele zwiedziłem. No i tego jeszcze nigdy nie miałem okazji zwiedzić.
W samych obiektach dużo, dużo bardzo takich życzliwych ludzi, otwartych, bardzo fajne spotkania, bardzo fajne rozmowy.
Możemy oprócz tych obiektów, które są na trasie, zobaczyć coś dodatkowego. Na przykład
Zupełnie przypadkiem jakby odkrywa się rzeczy, które jakby formalnie nie są w programie, ale bardzo ciekawe są i atrakcyjne oprócz tego.
Bardzo mi się podobała Kasa Oszczędności, bo ja też jestem księgową, czyli finansistką z zawodu, dlatego tym bardziej było to dla mnie fascynujące, bo te wnętrza są piękne.
Poza tym wykłady, prelekcje. To nie jest takie suche zwiedzanie.